Witam Państwa serdecznie. <clears throat> Dzisiaj mamy 14 lipiec 2024 rok. Drodzy Państwo, dokładnie 2 tygodnie temu w tym odkładzie wygryzła się mateczka. Mateczka, która została wychowana na czerwiu z ula 20... Ile? Popatrzę. 21. To parę dni temu zaglądałem. To tak wyglądało, że ta rodzina pszczela już szykuje plastry do czerwienia matce. I zobaczymy, czy to czerwienie nastąpiło. Bo kolega z tych mateczników ma, dałem mu matecznik, wyszła mu matka. No to już mu matka czerwi. Och, co pszczół nawet za zatworem sobie siedzą. Żartuję, parę z 10 pszczół. Ach. No niestety u nas na Podkarpaciu bardzo dogrzewa. Dzisiaj tak jest 26 stopni z rana. Ochłodziło się, ale wczoraj to był Saigon. Zobaczymy, czy już matka pszczela zaczęła czerwić. No, dzisiaj dostaną syrop. W końcu sobie przypomniałem o nich, że trzeba je poczęstować syropem. Ale one nie głodują, widzę. Ach, taki odkładzik. No one mu żadne rezerwy pokarmowe nie zaszkodzą. Jest tak ciemno, ale tak mi się wydaje. Proszę popatrzeć, jak pięknie obłożyły wianuszkiem pokarmu miejsce, gdzie matka czerwi. Także tu muszą być jajka. Tak ciężko to odróżnić, czy to błyszczy dno, czy jajka w komórce. Zobaczymy. Jest jajko. No teraz troszkę aura przyciemniała.
14. To gdzieś koło 4 sierpnia będzie. A tu, drodzy Państwo, już jest czerw podlany. No pięknie matka czerwi, cały plaster. Tu też czerw podlany. No to koło 15, koło 4 lipca, sierpnia te ostatnie jajka wyjdą. No to bardzo fajnie to będzie. Już wzmocniona rodzina. No i tej rodzinie muszę już dostawić ramkę z węzą. Mam taki częściowo susz odrobiony. To wstawię. No żeby miała matka gdzie czerwić. Żeby pszczoły miały gdzieś składać syrop, gdy podam. Żeby składanie syropu nie odbyło się kosztem czerwiu. No i lecę. Może nawet dwa plastry przyniesę. Takie częściowo odrobione, proszę Państwa. I tą radosną wiadomością, że w 2 tygodniach matka zaczęła czerwić. Czerwi pięknie, całą ławą, całymi plastrami. No i tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.